Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przede wszystkim witam twórców i laureatów konkursu czwartej edycji Dbamy o klimat. Witam również nauczycieli, witam rodziców. Dzisiaj spotykamy się na podsumowaniu czwartej już edycji, tak jak mówiłem, Dbamy o klimat. Skierowany to był program dla dzieci klas 1-3 i 4-8. Oczywiście w zależności od kategorii wiekowej mieliśmy różne przeszkody do przebycia, jeśli chodzi o stworzenie prac. Ekozakładka była skierowana dla uczniów klas 1-3. Na podstawie tej ekozakładki z materiałów dzieci uczyły się, w jaki sposób można ponownie wykorzystać materiały do recyklingu, że można nadawać rzeczom, które na co dzień wyrzucamy do śmieci, nowe życie. Jeśli chodzi o klasy 4-8, to już prace były trochę trudniejsze. Chodziło o przedstawienie ekokomiksu, który pokazałby, w jaki sposób można wykorzystywać odnawialne źródła energii, czym jest elektromobilność. Generalnie jest to czwarta edycja konkursu, który ma za zadanie przede wszystkim poszerzać wiedzę, jeśli chodzi o dzieci z szkół podstawowych gminy Busko-Zdrój, w jaki sposób dbać prawidłowo o środowisko, w jaki sposób, czym jest ekologia, dlaczego jest taka ważna i dlaczego tak naprawdę powinniśmy dbać o to, w jaki sposób segregujemy śmieci, co wyrzucamy, w jaki sposób dbamy o środowisko i w jaki sposób unikać tego, aby ta nasza planeta ulegała mniej degradacji niż ulega teraz. Jest on skierowany dla dzieci, dlatego że to od tych młodych osób będzie zależało to, w jakim my środowisku będziemy za kilkanaście lat żyć. Czy to będzie środowisko przyjazne dla człowieka, dla przyrody, czy to będzie środowisko zdegradowane. Więc tak naprawdę od najmłodszych lat klas szkół podstawowych warto jest tą wiedzę zgłębiać, właśnie po to, żeby to pokolenie, które tutaj siedzi przed nami, w przyszłości mogło zadbać o nas, o siebie i o swoje dzieci. Zaczniemy od wręczania nagród od szkoły w Dobrowodzie. Będę po kolei wyczytywał osobę i bardzo proszę o laureata o podejście. Wręczymy dyplom i nagrodę w konkursie. Dyplom dla Bartosza Górak za udział w konkursie ekologicznym Dbamy o klimat, czwarta edycja. Gratuluję. Bardzo proszę dyplom i nagroda. Dyplom dla Franciszek Sieradzki.
Gratuluję. Proszę dyplom. I proszę jeszcze nagroda. Lena Czerw. Gratuluję. Proszę bardzo dyplom. Czekaj, proszę bardzo, dla Ciebie również upominek, nagroda. Franciszek Meuś. Dyplom. Proszę bardzo. Również nagroda. Szkoła Podstawowa nr 3. Marcelina Więckowska. Gratuluję. Proszę dyplom. Proszę również nagrodę.
Szkole teraz. Którą szkole?
Blanka Wiewióra. Gratuluję.
Proszę do przodu, tak?
Proszę bardzo.
Proszę tak do przodu. Do przodu. Panek burmistrzem. No. Tak. Tak, tak.
Maksymilian Zych.
Niestety nie do lekarza.
Aha.
To w takim razie wychowawczyni weźmie za niego.
Dobrze, to w takim razie wychowawczyni weźmie. <laughs> Proszę bardzo.
Tak, dziękuję.
Wiktoria Marzec. Gratuluję. Proszę bardzo, dyplom.
Wiktoria do przodu. Do przodu, Wiktoria.
I proszę bardzo, nagroda.
Dobrze. Wiktorka.
Maria Koruba. Proszę bardzo, dyplom.
Marysia, do przodu.
I proszę bardzo, nagroda.
Marysiu, odwróć się do przodu. Mhm. Jeszcze w oczy.
Dawid Gierczak. Gratuluję.
Dawidku, do przodu.
Proszę bardzo. I jeszcze nagroda. Amelia Gurewicz, Szkoła Podstawowa w Zbludowicach. Gratuluję. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Julia Nowocień. Gratuluję. Proszę bardzo, dyplom. Proszę bardzo, również nagroda. Marta Wesołowska. Gratulacje. Proszę bardzo. Proszę również nagrodę. Szkoła Podstawowa numer 2. Adrianna Kiszka.
Adrian.
Adrian, przepraszam, Adrian. Proszę bardzo. Proszę nagrodę. Adam Zawada. Gratulacje. Proszę bardzo, nagroda. Maksymilian Zdziebko. Gratulacje. Proszę bardzo, dyplom. I proszę również nagroda.
Szkoła Podstawowa w Ciesławicach. Krzysztof Świątek.
Ja jestem wychowawcą Krzysia, który jest chory, także mam trochę bardziej przemyśleć.
<laughs> Zapraszamy.
To zrobimy takie zdjęcie.
Gratuluję w takim razie.
Gratuluję ucznia. Dziękuję, bo jest chory.
Jagoda Kępińska.
Też jestem wychowawcą Jagody.
Gratuluję. Proszę bardzo, dyplom i nagroda. Zuzanna Mrożek. Gratuluję. Proszę bardzo. I proszę również nagrodę. Chciałem wszystkim bardzo serdecznie pogratulować i podziękować za dzisiejszą obecność, podziękować za wasze pracę i podziękować wam też za to, że za tymi pracami szło coś więcej niż tylko samo stworzenie, ale również edukacja. I co? I widzimy się, mam nadzieję, w przyszłym roku na kolejnej edycji konkursu. Dziękuję serdecznie.